Waga. Choroba dolnych dróg moczowych. Problemy z wagą i drogami moczowymi często występują jednocześnie. I nie było znane żadne kompleksowe rozwiązanie obu tych problemów. Aż do teraz. Przedstawiamy nowość Metabolic plus Urinary. Pierwsze rozwiązanie żywieniowe wspomagające utratę wagi i drogi moczowe. To żywienie o klinicznie potwierdzonym działaniu wspomaga utratę masy ciała o 11% w ciągu 60 dni. Ogranicza nawroty epizodów idiopatycznego zapalenia pęcherza moczowego o 89% oraz rozpuszcza kamienie struwitowe już w ciągu 7 dni. Synergistyczne połączenie składników naturalnie działa na wydatek energetyczny, wspomagając odchudzanie. Zawiera kontrolowane poziomy magnezu, wapnia i fosforu, aby ograniczyć składniki kryształów i kamieni moczowych. Zawiera kwasy tłuszczowe omega-3, EPA oraz DHA, aby wspomagać przerwanie cyklu stanów zapalnych u kotów cierpiących na idiopatyczne zapalenie pęcherza moczowego. Sposobem na osiągnięcie obu korzyści jest wspólne działanie. Nowość Metabolic plus Urinary to kliniczne żywienie, którego koty nie mogą się doczekać. Aby uzyskać więcej informacji, skontaktuj się z lekarzem weterynarii lub odwiedź www.hillspet.pl.